Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i dwudziesty drugi odcinek z gry Rayman Legends, a raczej powinienem teraz powiedzieć Globox Legends, no ale nie, nie, nie <laughs> powiem tego. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od najazdu, gdyż jak widzimy, Mroczny Rayman najechał świat Fiesta de los Muertos. Miejmy nadzieję, że Globox się sprawdzi y, lepiej niż Rayman w najeździe z Mrocznym Raymanem. <clears throat> Jak widzimy, Mroczny Rayman najechał pierwszy obraz pod tytułem Jecie Kwacze. No zaraz zobaczymy, jak nam z nim pójdzie. Miejmy nadzieję, że Globox przyniesie mi więcej, więcej szczęścia w najazdach. Ale zaraz się okaże. Uratuj małaki. Jak widzimy, wraz z Mrocznym Raymanem mamy tutaj stwory z pierwszego świata. <gasps> Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Dobra, jeszcze raz. To było dla mnie dość niespodziewane, ale czekajcie. Jak ten moment przejść? W ogóle to mógłbym sprint użyć, by mi było na pewno łatwiej. Nie tak. Ej, nie wiem, nie mam pomysłu. Czekajcie, jakbym tak się na tym zatrzymał. Teraz. Dobra, i lecimy za nim. A, Rayman mnie goni. Nie fajnie. <gasps> Okej. Interesujący najazd, nie ma co. Jedź, oko czarne. Śmiercionośne oczy. Dobra. Teraz tędy. Nie! Oh my gosh. Oj, tu będzie ciężko. Już teraz wam to powiem. Dobra. Spadły, spadł. No kurczę, za długo się trzymałem. Jeszcze raz. Oj, widzimy, Globox nie do końca ma szczęście. Widać, nie idzie mu wcale dużo lepiej od Raymana, żeby nie powiedzieć, że mu idzie nawet gorzej. No dobra, ostatnio tutaj zginęliśmy, teraz nam się udało o dziwo przeżyć. Uuu, spadaj, oko. Dużo oczu mnie gryzie. Spadaj. Nie! O masakra. No nie no. Spoko, nie ma, nie ma jak najazd z Mrocznym Raymanem na dzień dobry. Ogólnie to <clears throat> ostatnio przyszło mi do głowy myśl, że może by nagrywać najazdy z Mrocznym Raymanem między odcinkami, no bo komuś się chce oglądać tyle failowania w jednym odcinku. Chce się komuś? Pewno się chce, bo znając siebie, to właśnie failowanie to jest najlepsze, co można oglądać na odcinkach. <gasps> Ała? Jakoś inaczej muszę to... Ja muszę ogólnie sobie opracować ten poziom jakoś, żeby efektywnie go przejść. I może przy okazji efektownie. Dobra. Ten moment już mamy w miarę ogarnięty. Już wiemy, co nas tu czeka. Tutaj także nas nic raczej nie zaskoczy już. Dobra. Hop, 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 hop. Ała! Znowu zrobiłem to samo, co wcześniej. Jeszcze raz. Oj, Mroczny Raymanie, czemu ty jesteś taki upierdliwy? Człowiek już lubi tą grę, już zrobił nawet y, krótką mini recenzję jej, że jest dość fajna, a tu nagle wyskakują mi z poziomami z Mrocznym Raymanem i nagle gra przestaje być taka fajna, jak na początku się wydawało. Dobra. Mamy to.
Yy. Tutaj muszę jakoś tak zrobić. O, właśnie o to chodziło. Spadaj. Spadajcie, dziady. Yy. <gasps> Widzicie to? Masakra. Ej. A, lol. Nie wpadłem na to. Dobra, udało się. Nawet za pierwszym razem, aczkolwiek to było dość niespodziewane, co na końcu nas spotkało. Dobra. Spróbuj ponownie. Nie, nie, nie będę tego próbował ponownie. Dobra. Czyli wychodzi na to, że w świecie Fiesta de los Muertos także... Mm, zdobędziemy diament. A dokładnie diamentowy puchar miałem na myśli. Kolejne trzy małaki do kolekcji. Jak widzimy, zbliżamy się już do y, wartości sześciuset małaków. Czyli w sumie dużo do zdobycia to ich nie zostało. Dostaniemy puchar? Nie? A, jednak już myślałem, że nie, już się zdziwiłem. Dobra, jeszcze nam chyba zostały dwa najazdy z Mrocznym Raymanem, ale to zdecydowanie nie dzisiaj. Dzisiaj wracamy sobie do świata, który do najłatwiejszych nie należy. Jest to świat y, Kraina Smakoszy, w którym, jak dobrze pamiętam, brakuje nam jeszcze dwóch obrazów do przejścia. Dlatego też warto by było je dzisiaj odwiedzić. Tak, jed... a nie, jeden, a nie, dwa, bo tam jeszcze poziom z komarami był. No dobra. Tutaj wszystko sobie uzupełniłem, nawet nie pamiętam. Tak, na szczęście wszystko uzupełniłem. Dobra, wskakujemy do poziomu z komarami. Zobaczymy, jak nam pójdzie, chociaż <clears throat> ostatnie sekrety z komarami nie były zbyt proste. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie łatwiej. Poziom nosi tytuł Coś się tak napalił. Tak, już na dzień dobry nas chcieli zabić nożami. O, serduszko. Co prawda mam, ale zawsze pięć lumów się przyda. Tak, i standardowo na poziomie z komarami przypominają mi sterowanie. <clears throat> Miło ze strony twórców w sumie. Giń, przepadnij, siła nieczysta. Yy. Znowu ogniście. Ogólnie ta kraina smakoszy jest strasznie ognista. W sumie nie ma co się dziwić, jesteśmy w piecu. Chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, <clears throat> ale poziom z komarami to chyba nie powinien być zbyt długi, co? Dobra. Kucharze pokonani. Niech ten ogień sobie przeleci. Cały czas mnie rozpiernicza ten mały komar, który towarzyszy Globoxowi. Jej, <clears throat> ogień, dużo ognia. Kurczę, coś mi gardło siada. Czekaj, czekaj. No kurczę, jeszcze lumków nie zebrałem. Boję się, że będę to musiał powtarzać. Spadaj. Dziadu. O, małak. Siema. Dobra, małak uwolniony pierwszy. Chyba tak. W sumie tutaj na poziomach z komarami ciężko cokolwiek ominąć. Tam jakieś lumki na górze fruwały. A, widziałem je. <gasps> Nie! No fuck, nie umiem lumków zbierać. <laughs> Zaraz koniec gry, ja się jeszcze, a jeszcze tej umiejętności cennej nie opanowałem. No dobra. Póki co idzie dość stabilnie. Nie jest zbyt trudno, jak na razie, jak na ten poziom. Lumki, czekajcie. Dobra. Jak lumki ode mnie uciekają, a nie lecą do mnie, to zdecydowanie łatwiej zbierać je po kolei. Co teraz? Do góry? Tak też myślałem. Wow, ciemno się robi. Znowu będzie zmiana krajobrazu? Nie, po prostu wylecieliśmy na lodową y, część krainy smakoszy. Mam nadzieję, że teraz będzie checkpoint. Czekaj, bo tutaj małak jest, dobra. Standardowo musieliśmy zadziałać kątami. Mm.
Dobra. Tak, tego kolesia raczej nie pokonamy. A ten co? Gorzej mu? Spoko. Nie ma, nie ma to jak sobie skakać na... Wow, bo ja tędy nie przelecę. Dobra, jakoś jesteśmy. Nie no, póki co, mam nadzieję, że tego nie będę żałował, co powiem, ale póki co idzie dość łatwo. Już <laughs> straciłem serduszko na dzień dobry, nie ma co. Ale akurat dostaliśmy nowe. Wow, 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 wow. Czekaj, czekaj, bo ja nie przejdę. Zdecydowanie za wolno działam. Na szczęście mieliśmy checkpoint. Co prawda trochę długo muszę jeszcze raz przelecieć, ale zawsze lepszy taki niż żaden. Dobra, musimy to zbić. Musimy <laughs> bardziej uważać i być szybsi w tych fragmentach. Co ty robisz, koleś? Giń przepadnij. Ty też. Raz, dwa, trzy, nie żyjesz. Dobra. Zbijamy to. Teraz tędy przelecieć. O, nawet zebraliśmy wszystkie te. Wszystkie schowane lumy. Ała! <gasps> Tak, to był real life facepalm. Standardowo za pierwszym... Małak! No nie, jeszcze raz. Sam siebie zagadałem, tylko ja tak potrafię. Dobra, giń kucharzu, a właściwie kelnerze, dlaczego powiedziałem kucharzu? Dobra, małak uratowany po raz chyba trzeci. Dobra. Spadaj szybciej. Fizyka w tej grze dziwnie działa. Dobra, kucharz pokonany, drugi także. Żebym tego serduszka nie stracił, bo okazuje się, że jest dość przydatne. Dobra. Mamy to. Teraz ten głupi kucharz mnie ostatnio pokonał, to niech teraz zginie. Dobra, udało nam się go pokonać, więc jest spoko. Tego także. O, widać nam teraz nawet dobrze idzie. Dobra, teraz ten moment, żeby znowu nie zamulić tutaj. Ajajajajaj. Oh my gosh. Y? Strasznie dziwnie się ci kucharze tutaj zachowują w tym poziomie. Jeżdżą sobie na lodzie, odbijają się od żelków. O, coś nam w tle dziwnego chodzi. Ciekawe, czy to jest właśnie boss tego poziomu, przynajmniej tak wygląda. Żyga lodem. No dobra. <gasps> O nie, o nie, o nie, bez przesady. No teraz będzie ciekawie. <gasps> Ała, no nie wierzę. Proszę, checkpoint. Na szczęście mamy checkpoint. Oj, to będzie ciężko. Stwór, który jest w tle, żyga na nas kostkami lodu, a co gorsza, te kostki lodu... Chyba to jest ta pani Zgaga właśnie, która ta... O której... No, nie wierzę! Straszne to jest. To jest chyba ta właśnie ta pani Zgaga, która ma być bossem następnego poziomu. Już wiemy dlaczego. Tylko w sumie, czy jeżeli to jest pani Zgaga, to nie powinien raczej żygać ogniem, a nie lodem? Nie rozumiem. Myślałem, że Zgaga... Nieważne. Nie będę wnikał w logikę Raymana. Dobra. Póki co żyjemy, więc nie jest źle. Wow, wow. Wow, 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 wow. Bez przesady. Spokojnie, twórcy gry.
Nie utrudniajcie mi życia. Dobra, teraz tędy. Teraz tędy. Nie jest prosto. Nawet bym powiedział, że jest dość ciężko. Mam nadzieję, że, że już nic nam na głowę nie spadnie. Aha, jasne. Nadzieja dobra rzecz. Dobra, teraz jesteśmy chyba z góry chronieni. Już nie. Byliśmy. O, ale mamy koniec. Jak dobrze, że momentu ze spadającym lodem z y, kolczastymi pomarańczkami nie było więcej tutaj, dobra. I ratujemy błazna. Poziom wydaje mi się, że na sto procent, jako że zebraliśmy te trzysta lumów, a chyba właśnie tyle jest wymagane. Jeszcze sobie przyspieszymy. Tak, mamy złoty puchar. Możemy kontynuować rozgrywkę. I się zmierzyć z bossem krainy smakoszy. Jako że sama kraina smakoszy była dość trudna, dlatego boję się, że boss może być podobnie trudny. Już widzę po obrazku, że to chyba będzie ten stwór, który był w tle, bo on także był różowy. Tak, to on, a raczej ona, bo to jest pani Zgaga. No dobra, idziemy, przypuszczam, że znowu odmienić panią Zgagę, bo jak widzimy wszystkie bossy w Rayman Origins odmieniamy z jakichś złych potworów na jakieś miłe... <gasps> What the f... Coś nas goni na dzień dobry. Ała. Co to w ogóle nas goni? Coś dziwnego. Jakieś dziwne stwory nas gonią. A teraz przynajmniej wiemy, którędy jechać, żeby lumki dostać. No jednak nie wiemy. Dobra. Nie! Oh my gosh. Nie zupełnie o to mi chodziło. Ale przynajmniej tutaj lumki zebraliśmy. Nie! Oh my gosh. No tutaj będzie ciężko, z tego co widzę. Dobra. O, trzeba się było odbić. Teraz lepiej. Dobra. Wow, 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 spadajcie. Co to są ryby jakieś kolczaste? Co to jest? O, tam moneta była, fajnie wiedzieć. <gasps> No nie wierzę, jeszcze raz, od nowa. No nie. Masakra. No tak nam ładnie wtedy to wyszło. Mam nadzieję, że ci przeciwnicy... Dlaczego ja tu użyłem atak? Mam nadzieję, że ci przeciwnicy, którzy nas gonią, którzy są... Nie wiem, nie mam żadnego... Nie podskoczyłem. Brawo, olej. Dobrze <laughs> idzie boss. Nawet jeszcze do bossa nie dotarliśmy, a już ginę co chwilę na potęgę. Nie ma co. Dobra, teraz się postaram przeżyć. Mam nadzieję, że tutaj dużo tej jazdy to nie będzie. Byłoby miło, jakby jej nie było zbyt dużo, bo ja, jak widzę, jak widzimy, idzie mi średnio dobrze. Ze skierowaniem na źle. Czy to ma kiedyś koniec jakiś? O! Boss nas zeżarł. Ach, jesteśmy we wnętrznościach. No dobra. Niech będzie. O, ciekawe co to oko robi w brzuchu tego bossa. No tego wam powiem się nie spodziewałem. Takiego czegoś to jeszcze nie mieliśmy. Co ciekawe, we wnętrznościach bossa także rzepy rosną. Któregoś razu y, mówiłem, wow. Któregoś razu właśnie mówiłem o tym, że te rzepy są... Co to jest? Któregoś razu właśnie mówiłem, że te rzepy są strasznie dobrze przystosowane do y, rośnięcia w różnych dziwnych kwasy żołądkowe. O nie, i znowu te bańki. Czekajcie, bo tam są te lumki do zebrania.
Ta, i tutaj joj, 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 joj. Dobra. Co jest niefajne, to to, że te bańki wybuchają. Dobra. W nosie z tym lumem. Dla jednego luma to ja się nie będę zabijał. Albo może? A, w sumie było łatwo go jednak zdobyć. Więc dobrze, że po niego wróciłem. O, Globox jest już duży, więc jest spoko. Dobra. Wow, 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 ogień. No tak. A nie mówiłem, że pewno jak pani zgaga lumek, małak znaczy się. Ta, jeszcze w niego trafić nie potrafię. Olej! Ja cię proszę. No uderz w to! No nie wierzę. Widzicie to? Dobra, w końcu się udało. Czy to jest pierwszy małak? Na szczęście tak. Dobra, mamy już w sumie ponad trzysta lumków. Ciekawe, czy potrzeba trzysta czy sześćset, ale pewno, jako że dopiero mamy jednego małaka uwolnionego, gdzie ja mam lecieć? To pewno będzie potrzeba sześćset. Jak widzimy, jest to dość ciekawie. Już wiemy, skąd ta zgaga. Cały czas jesteśmy we wnętrznościach bossa, a to jest wszędzie ogień. Ja tylko się zastanawiam, jeżeli ten boss nas połknął... O, oko poziome. Jeżeli ten boss nas połknął, to ciekawe, a może nawet wolę nie wiedzieć, w jaki sposób my się z tego bossa wydostaniemy. Mamy guza. Aha, rozumiem, że to jest już walka niby z bossem. No dobra. <gasps> Ogień! Ogień nas goni, fajnie. Spadaj. Spoko. Nie, w drugą stronę, o mas. Nie, nie. Globox, uciekaj. Nie, już po mnie. Wiedziałem. Dobra, czyli bossem w tym poziomie jest żołądek. Spoko, kreatywny. Czyli, a, widziałem, że ten boss ma... W którą stronę? W tą, dobra. Czyli ten boss ma czapkę kucharza z tego, co widziałem. Czyli ten boss jest kucharzem, no dobra. Dokąd my musimy dobiec? Chyba dotąd. Dobra, biegniemy w drugą stronę. Masakra. A nie, do mnie dogoni zaraz. Spadaj. <clears throat> Spadaj, dziadu. Gus! A, nie trafił. No nie. Co teraz? Jeszcze raz. Wow, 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 wow. Gus, traf, proszę, zdąż. Zdąż? Jest takie słowo w ogóle? Dobra, co teraz? Aha. Aha. Fajnie. Uuu. Spadaj. Spadaj, dziadu. Nie, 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 nie zgadzam się. Nie czuję się tu zbyt bezpiecznie. Fajnie wiedzieć. Mogliście mnie ostrzegać o takim czymś. Od nowa. Ta, najlepiej. No w sumie to boss, więc nie może być za łatwo. Ale ogólnie to już chyba go uderzyliśmy z trzy razy, czyli okazuje się, że tego bossa jednak więcej razy niż standardowe trzy musimy uderzyć. Dobra.
I teraz w drugą? Tak, teraz w drugą. Drugą Globox. Dobra, tutaj było... Nie, nie tutaj. Teraz chyba musimy zrobić całe kółko i tam się guz pokaże po drodze. I muszę być dość szybki. O! <laughs> Udało się tym razem. Wcześniej mi nie do końca to wyszło. Dobrze, że na platformie się zatrzymujemy przy... Ale teraz będzie z dwóch stron i będziemy musieli się bawić w skakankę. Dobra. Mm. Mm. Dobra, chodź, chodź, no, come to me, come to me, no, pokaż mi, na co cię stać. A, zapomniałem o tym. Dobra, udało się. Już? Koniec? Jeszcze nie, a to w ogóle serce w tle widzę. Ogólnie dziwne, że serce w żołądku. No ale nie wnikam. No i co? No way! Na bańkach. Świetnie. No i co? Te bańki wybuchają co chwilę. Gdzie jest? <gasps> Fajnie. Jak ja to niby miałem zdążyć zrobić? Ten ogień, te bańki mi psuje. Czy to będzie teraz tutaj, czy nie? Halo, guzie. Jest! Zdąż! <gasps> Zdążyłem. Koniec? Chyba tak. Dobra, można uznać, że boss pokonany. A to <laughs> o, teraz nas ogień będzie gonił, zgadłem? Dobra, nawet wolę nie wiedzieć, dokąd my zmierzamy teraz, jako że byliśmy w brzuchu tego bossa i idziemy dalej. Ej. A, mam to zniszczyć, dobra. Fajnie wiedzieć. Ej, Globox! Nie zawracaj, ogień cię goni. No i mnie dogonił. Jeszcze raz. W dalszym ciągu... Nie, jeszcze źle lumki zebrałem. W dalszym ciągu nie do końca ogarniam bieganie po ścianach. Chyba już się tego nigdy nie nauczę. Dobra, biegniemy. Boże, proszę. I Globox, jak, jak zobaczysz jasne światło na końcu tunelu, to nie biegnij tam. W sumie to sporo lumków mamy, już prawie sześćset. Nie no, może z tym prawie sześćset to trochę przesadziłem. Ale mamy dość sporo, może się uda. O, małak, ja całkiem zapomniałem, że jeszcze małak jeden do uratowania. O, wyżygał nas! W sumie to lepsza opcja od tego, jakby miał nas, wiecie. O! To nie był... To nie była pani Zgaga, to był koleś z wąsami. Jakiś kucharz. Ale widzimy jednak, mimo tego, że miał zgagę, to mu smakowało. No nie! trzysta trzeba było tylko? LOL! Przecież tutaj było z sześćset lumów do zebrania. Dobra, nie narzekam. Kolejny świat przeszliśmy na sto procent dzięki temu. No i spoko. Dostaniemy pięć zdrapek? Chyba tak, za uratowanie każdego świata jest pięć zdrapek. I kolejny puchar. To już trzeci, jeszcze tylko dwa.
Dobra. To jeszcze sobie zdrapiemy zdrapki, bo jak widzimy uzbierało nam się ich siedem. Mam nadzieję, że to będzie szczęśliwa siódemka i zyskamy dzięki temu wszystkie poziomy z Origins, których nam brakuje. Głównie z świata ostatniego, bo tam chyba mam mało poziomów. Dobra. Jak widzimy, mamy obraz. Cóż to za poziom jest? Na szczycie starego gejzera. Widzimy z ostatniego świata. Jestem w sumie ciekaw, czy mamy z wodnego świata wszystkie obrazy odblokowane, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Mamy kolejne stworzenie, które nazywa się Forka... Forkaw? Forkaw. Jezu. Oprócz tego dostajemy kolejną porcję lumów. Tak, teraz myślę, że już prawie mamy wszystkie stworzenia, wszystkie obrazy odblokowane, więc teraz często będziemy lumy dostawać. A małaka nie wiem, czy jeszcze możemy dostać. Dobra, dostajemy kolejny obraz. Z którego świata? Podwodna strzelanina. Aha, czyli widzę, że jeszcze nie mamy z wodnego świata wszystkich obrazów odblokowanych. A wydaje mi się, że podwodna strzelanina to nie jest poziom z bossem, więc... Tak. Kiklos. Kolejny stwór. I na zakończenie co? Kolejny stwór. Dobra, to musimy sobie koniecznie stwory odwiedzić, bo widzimy, że tam ich dostaliśmy trzech nowych. Zobaczmy, cóż to będzie. Jakaś, jakiś balon. Widzimy jeszcze, u balonów nie mam żadnego króla ani królowej. A oprócz tego tost i co jeszcze? I świnka. Tak, i jeszcze nam się nie udało skompletować żadnej półki ze stworami, ale pewno gra nie przewiduje tego, żeby to się tak szybko udało. Ale widzimy, że prawie wszystkie stwory mamy zebrane, więc myślę, że niedługo już będziemy mieli wszystko. Pewno akurat tak są losy szczęśliwe y, zaplanowane, żeby mieć y, z ostatnim losem ostatniego stwora. Bo jak widzimy w niektórych półkach, na przykład u tostów, nam ich jeszcze kilku brakuje. To, a nie, w sumie tylko trzech. Wydawało mi się, że jest ich więcej. Że jest więcej wolnych miejsc, a tu się okazuje, że jednak nie. No dobra. Być może wyjdzie dzisiaj trochę krótszy odcinek, ale nie chciałbym już zaczynać świata wodnego. Głównie dlatego, że to jest właśnie świat wodny i wiem, że tam spędzę masę czasu. A pływać globoxem to ja za bardzo nie umiem, dlatego też <laughs> zmienimy sobie z powrotem na Raymana. Tak, wiem, że miałem Raymanem nie grać, ale wybaczcie, ja, ja się poddaję, ja nie będę pływał globoxem. Próbowałem już sobie między nagraniami w różnych poziomach pływać globoxem i mi to kompletnie nie wychodzi. No dobra, myślę, że na dzisiaj to było tyle. Mówię, że trochę krótszy odcinek mi wyszedł, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. W kolejnym odcinku wyruszamy do Morza Szczęśliwości i miejmy nadzieję, że faktycznie będę szczęśliwy w tym poziomie, a nie wręcz przeciwnie. No dobra, dlatego też zapraszam już na, na kolejny odcinek, chciałem powiedzieć na ostatni. Zapraszam już na kolejny odcinek, a za oglądanie dzisiejszego dzięki, trzymajcie się, cześć!